Mateusz Kaniowski, MMAPL, razem ze mną Tomasz Narkun, który jak widać po walce doszedł do siebie. No stylówka dzisiaj jak na polskiego Conora McGregora przystało.
Tak, już jesteś drugą osobą, która mi to gdzieś tam zarzuca, ale ja ciągle mówię
To nie zarzut, to pochwała.
oczywiście, ale w sensie takim, że ktoś to właściwie od razu mnie porównuje do Conora, to jest po prostu Tomasz Narkun, jego styl. Także no jeszcze Conora nie było, a ja po prostu lubiłem tak sobie chodzić, także to nie jest tak, że ja teraz gapiam po Conorze, aczkolwiek no oczywiście te moje oczy i moja uwaga też jest skupiona na Conorze, ale w sensie takim, że gdzieś tam bardziej sportowym aspekcie, nie? Że staram się coś wyciągać od niego, te najlepsze jego strony, ale tak naprawdę no to chcę być w 100% sobą, nie chcę być podrabiancem. To, co widzicie, to jest Tomasz Narkun.
Kurczę, to może w takim razie Conor się tą zainspirował swojego czasu.
Nie wiem, nie wiem. To już trzeba zapytać Conora.
Dobrze, jeżeli chodzi o walkę, wnioski wyciągnięte, wszystko już jest poukładane w głowie?
Tak, wszystko już poukładane. Usiedliśmy po walce z trenerami i omówiliśmy tak naprawdę ten cały nasz plan treningowy przed walką. Wiemy już, gdzie zostały popełnione minusy, gdzie było niedotrenowanie i gdzie po prostu zrobiliśmy, że tak powiem, plamę, nie? Także no, już wszystko jest poprawione i myślę, że na następną walkę będzie ogień.
Często mówi się, że porażki uczą najwięcej zawodników. W tym przypadku też tak będzie?
No myślę, że tak jakby to właśnie sobie tak zobrazować, no to nieraz jest tak, że właśnie trzy walki wygrane mogą dać ci mniej niż jedna przegrana, nie?
Czyli krok wstecz, żeby zrobić dwa kroki w przód.
Dokładnie, dokładnie. Myślę, że coś w tym jest, nie? Że tak naprawdę teraz mogę gdzieś tam na chłodno sobie podejść do sprawy i jeszcze raz podejść do tego wszystkiego, że tak powiem, tak jakbym startował, nie? Odbić się od dna, żeby wyskoczyć jeszcze wyżej.
Mamy informację, jeszcze nie wiemy, kto dokładnie będzie walczył na Wembley na KSW 50, ale wiemy.
O, ja nie wiem.
No właśnie, któż to?
<laughs> Ja nie wiem. Ja nie wiem, kto będzie walczył.
Dobrze, to widziałem na pewno, że Phil De Fries walczy na gali, ty też walczysz na gali, ale to nie ten zawodnik, prawda? To nie będzie rewanż.
<laughs> Słuchaj, ja nie wiem, być może będzie to ten zawodnik, to ja tego nie wiem. <laughs>
To może inaczej. Dzisiaj walczy Thiago Silva. Kategoria twoja, 93 kg. Czy to jest kategoria docelowa, czy jednak waga ciężka, chciałbyś ją dalej próbować wojować?
Znaczy, generalnie ja to dalej podtrzymuję, że ja lubię wyzwania, tak jak na przykład przed walką z Anglikiem bardzo chciałem tej walki i teraz po prostu jeżeli włodarze zdecydują, że robimy walkę z De Friesem, ja oczywiście chcę tego rewanżu, to jak najbardziej, a jeżeli nie, no to robimy walkę w kategorii mojej.
Mówisz tak, jakbyś jeszcze nie wiedział, z kim walczysz.
No, coś tam mniej więcej wiem, ale no nie mogę tego ujawnić. <laughs> Ale wiem, inaczej, mogę tylko powiedzieć, że będziecie wszyscy bardzo zaskoczeni i będziecie Wszyscy bardzo zadowoleni z tego, że będę mógł się zmierzyć z bardzo, bardzo dobrym zawodnikiem.
No świetnie, czekamy w takim razie. A ty na którą walkę czekasz dzisiaj? Tak najbardziej.
No oczywiście no, czekam na walkę Karola Bedorfa, która teraz chyba leci. No i na Michała Materli, nie? Także no, dwóch chłopaków od nas, razem zaczynaliśmy w Szczecinie, także no, znamy się już od wielu, wielu lat, także no, z chłopakami mam taki kontakt bardzo koleżeński, no i chcę, żeby wygrali, także no, najbardziej czekam na ich walki, nie?
Ciężko się typuje walki kolegów?
Bardzo ciężko, bardzo ciężko, no.
Na te ciężkie teraz typowanie zapytam.
<laughs> No słuchaj, no wiadomo, jakie są typy, nie? To nawet się nie musisz pytać, nie?
No, mówi się przede wszystkim, że ogromnym underdogiem jest Michał Materla, że Scott Askham jest wielkim faworytem. A co ty o tym sądzisz? Bo znasz Michała zdecydowanie lepiej niż większość osób, które obstawiają.
No nie, no znaczy, no tak to bym do tego nie podchodził. Tak to bym do tego nie podchodził, że teraz Michał jest underdogiem.
Znaczy ja mówię tylko o kursach bukmacherskich.
No znaczy, no myślę, że przekoloryzowane to jest i myślę, że Michał narzuci swoją grę i w drugiej rundzie skończy Askham.
Czyli w takim razie może ty grasz bukmachersko, skoro twierdzisz, że to jest przekoloryzowane, to można trochę zarobić.
No nieraz się zdarzyło, no nie powiem, że nie, nieraz się zdarzyło zagrać, aczkolwiek no bardziej chłopaki ode mnie z teamu gdzieś tam obstawiają różne walki, no i nieraz jak wygrywają, no to robią grubą imprezę. <laughs>
A oprócz twoich kolegów, któraś walka cię tak specjalnie emocjonuje?
Kto tam jeszcze? No Soldic na pewno super, na pewno super walka.
O, Norman Parke właśnie nas mija.
Norman na pewno będzie też z Kornikiem super walkę dadzą. Kto tam jeszcze? No Karol, Michał. Ktoś jeszcze? No i jeszcze czekałem na Michała Andryszaka, nie? Ale no generalnie, no tak, wiem.
A już jest po walce.
No niestety Michałowi się nie udało, no ale wiem, że też wróci silniejszy, bo to jest mocny charakter, nie?
Wiesz co, nie wiem, czy ktoś cię o to pytał, nie wiem, czy się nie na mnie nie zezłościsz, ale jestem ciekawy tego, co mi powiesz, bo po walce z Philem DeFriesem Phil zasugerował, że tu specjalnie mu ściągnąłeś spodenki. To było specjalnie niechcący, jak to wyglądało?
Ja już mówiłem na ten temat, nie? Że generalnie to był ferwor walki, no i po prostu gdzieś pociągnąłem go za te spodenki, także no nie ma co tutaj teraz rozpamiętywać i zarzucać, nie?
Czyli dzisiaj piona, piona i nie ma żadnych problemów.
Tak, oczywiście.
Dobrze, powodzenia, baw się dobrze na gali i w treningach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Pozdrawiam, pozdro.